Zapraszam serdecznie na losowanie numerów startowych na trzeci indywidualny turniej Cross Speedway w Siedliskach. Będzie cztery kategorie zawodników. Rozpoczniemy od losowania zawodniczek. Z numerem pierwszym Ewelina Grzesiek. Z numerem drugim Karolina Wilk. Z numerem trzecim Nikola Woźniak. I z numerem czwartym Joanna Wiśniewska. Teraz będzie kategoria juniorów. Z numerem pierwszym pojedzie Gabriel Rejman. Z dwójką Łukasz Trojan. Z trójką Nikodem Wisz. Z czwórką Max Barłok. Z piątką Kajetan Kupiec. I z szóstką Brian Gromniak. Kolejną kategorią będą zawodowcy. Z jedynką pojedzie Mateusz Wisz. Z dwójką Kamil Rejman. Z trójką Patryk Wróbel. Z czwórką Wielka Gwiazda Wiktor Lampart. Z piątką najlepszy motocrossowiec w Polsce Tomasz Tola-Lipa. Z szóstką Grzegorz Rejman. Z siódemką Rafał Karcz. I z ósemką Michał Drozdowski. Kolejną, ostatnią kategorią będą, będą amatorzy. Z numerem pierwszym pojedzie Sebastian Rymarz. Z dwójką Paweł Mączka. Z trójką Patryk Grzesiek. Z czwórką Krzysztof Mucha. Z piątką Dominik, Dominik Surma. Z szóstką Wojciech Kaczanowski. Z siódemką Kamil Wilk. Ósmy numer startowy będzie miał Bartłomiej Grendys. Z dziewiątką pojedzie Piotr Gurgul. Z dziesiątką Kamil Kupiec. Z jedenastką gospodarz Paweł Wilk. Z dwunastką Mateusz Guzek.
Z trzynastką Krzysztof Drygas. Z czternastką Władysław Gaweł. I z piętnastką Marcin Domino. Serdecznie zapraszamy na dwudziestego drugiego kwietnia w sobotę na godzinę dziesiątą. Do zobaczenia, pozdrawiam wszystkich.